Siema, siema, z tej strony AdoVski, a to jest kolejny odcinek z M C P, ale Minecraft Pocket Edition, ale tym razem SareQ, bo Dodak już nie nagrywa, się opierdala i w ogóle. E, tak. E, przywitaj się.
Tak!
Tak. A dzisiaj... E, a dzisiaj e, każdy mob, który spotkamy, próbuje nas zabić, bo ni-, nikt nas nie lubi na tym świecie. Tak.
Co?
Tak. Autorski addon by me. E, bardzo po-, pożyteczny. Tak, i jeszcze przed odcinkiem oczywiście wbijajcie na grupę na Discordzie Wyspa AdoVskiego. Tak. I zostawcie suba mi i SareQ. No i widzimy...
Zostawcie suba!
Tak, zostawcie suba. No i widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy. No i pierwsze co trzeba zrobić. I myślę, że na tym świecie to będziemy wszystkie te Minecraft ale robić. Żeby było wszystko na jednym świecie. Zbieraj drewno, bo musimy się jakoś bronić. Dobrze, że mamy taki biom, a nie jakiś tam, gdzie jest mnóstwo zwie-, zwierząt. E, by the way, villagerowie też nas będą próbowali zabić.
Co? A Endermany?
Nawet ryby w wodzie.
A Endermany?
Wszystkie moby.
Co?
Nawet króliki. Gdzie ty jesteś?
O nie. Zbieram melony.
O, melony, jedzenie właśnie. Ja mam drewno. Mamy crafting, patyki. Trzeba się wkopać i... Czekaj, tu crafting postawię. Kilof zrobię się wkopię, czekaj. Żeby mieć ku-, kumień. Kamień, kumień. Strumień.
O, tu są jaskinie, przecież tu jest cobble.
Tu szybciej. Cichaj. Tu już o wiele szybciej niż nigdzie. Boże, nie mam Fullbrighta, nic nie widzę. Ślepy jestem. Z Fullbrightem życie takie piękne. Tak? Tak? Nie, tak, tak. I dalej jestem na swoim teksturpaku. Tylko że SareQ ma <laughs> fezyk pak. <laughs>
<laughs> Dokładnie.
Dobra, mam, mam yy, kumień. Dwa miecze. Yy, dwa kilofy. I dwie siekiera. A to d-, po dwie rzeczy dla mnie każda. Żartowałem. Yy, masz. Czekaj, jeszcze to. Yy, z, z, z.
Tak, tak, tak. Tak. Dobra, idziemy chyba na jakąś polanę. <laughs>
Czy właśnie się... Nie.
A nie ma tu papug?
Tak? Nie.
Na szczęście. Tak, papugi też nas próbują zabić.
Co?
Więc lepiej, żebyśmy nie, nie spotkali żadnego stada zwierząt, bo...
O, słyszałam papugę. Papuga!
Co?
Papuga! Papuga!
Gdzie?
Goni mnie papuga.
Where? Ono? Czy ona próbuje mnie zabić? A nie, papugi są przyjazne. Cześć.
Ty, bo się noc robi, wiesz?
A papugi na jednego strzała z siekiery to. To tam yy, git.
Noc jest.
Życie. O, tu coś jest. A nie, to jest kakao. Dobra, nieważne. Chodź po drzewach, Tarzany. Tarzan, Tarzan. Tarzan.
Yy, spadłam. Ja jestem na dole.
Tarzana się bawimy. Oj, a chyba ustawiłem, że na strzała nas zabija wszystko.
Co? Nie.
<laughs> Żartowałem. Nie, no tam automatycznie ustawiły jakieś obrażenia ich, więc no. A ile to ja sam nie wiem. Ale chyba, chyba jakoś mało.
O, żelazo.
Wungiel. Żyjesz?
I żyję.
No, bo ty taka trochę zaskupiona, za bardzo skupiona. Skupione.
No, za bardzo.
Za bardzo. Chodź, idziemy na zewnątrz. Za mało tu jest akcji. Mm, trzeba parkurem wyjść.
Mm.
O, żelazo. Czekaj, tu się, tu jest wyjście, mówię ci. O, dokładnie tu. Halo, wyjście. Dobra, czekaj, tu nie ma wyjścia.
Już idę, tylko zbieram żelazo.
Nie, chodź. Nie ma żelaza. Nie po to ci kradnę, żebyś teraz zbierała.
Jest. Jak mi będziesz kraść jeszcze więcej, to będzie lipa, no.
O, świnia! Świnia! Świnia!
O!
Świnia!
Melony.
Ała, świnia! O, zabito. Nice. Świnia, wróg. Y... O, melony daj mi. A później ja i tak ci ukradnę. No daj mi melony, nie, nie, no, no, no. Mam tylko dwa, dwadzieścia melonów. No. Gdzie ty jesteś?
Idę po bambusa.
Czemu czasem jesteś cicho, czasem głośno, no? Nie rozumiem tego.
Po bambusa idę, no. O, papuszka.
Mów ciągle takim samym głosem, a nie zmieniasz.
Hi, papuszko, chcesz być moim przyjacielem?
O, papuga. Ocelot, fuck this shit. Ocelot, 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 ała, ała, bije, ała. Ała, nie bij. Ała.
Ty, bo jak papuszka mnie pokochała, to ona nie chce żyć.
Ocelot na mnie poluje.
<laughs> Haha.
Ocelot na mnie poluje.
Ty, bo to jest ta, panda. A panda atakuje?
Nie wiem. Chyba tak.
Nie, nie atakuje, bo się na mnie patrzy.
Gdzie jesteś, kordy? A widzę twój nick.
Yy, jest papuszkę, patrz.
O, no idź tam, patrz tam, tam idź. O, patrz, gepardzik. Czemu na mnie jesteś sfokusowany?
O.
A mnie bił. Ty frajerze. Ała, ała, bije, ała, weź go. Weź go. Ała!
O, no papuszkę.
Weź go, ała, bije mnie.
O.
Ała. Weź go.
Aha.
Niedobry ocelot. O, zabiłaś go. Papugi też trzeba zabić.
Nie! Nie, bo to moja!
Ała, a właśnie, a gdzie moja tarcza? A, zniszczyłaś mi ją, bo ci się nudziło.
Zniszczona została. Zostaw!
Co? A można wykopać papugę? A to też twoja?
Moja!
A czekaj, a nie da się na ramieniu zabić papugi. Ciemno się znowu robi, Boże. Poprośmy bogów o światłość.
Mm.
I o, i oto i oni. Nice.
Jak to się stało?
Magia.
It's magic.
Nie uciekaj ode mnie.
O, ile tu bambusu!
Tylko ci zabiję tą papugę. Chodź. Żartowałem. Widzisz jakiś inny biom?
Mam kolejną!
Jest jakiś inny biom w końcu, a nie walona... O, jest bambusowa.
No.
O Boże, serio. Why? Nienawidzę chodzić między tymi bambusami, one tak wkurzają. Ale one i... O, tak wkurzają. O, cześć, owca! Owca terrorystka. Gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś?
<laughs> Teraz to będzie terroryzować.
No, biegnie za mną. O, już nie. Zgubiłem ją.
Ej, papuszki, wracajcie.
No chodź, masz na ramieniu. A już nie, bo zeskoczyłaś za bardzo. Tam jest owca terrorystka, nie podchodź.
Wiem, ale one zeszły.
A tu tajga chyba będzie zaraz.
Wzięłam. <laughs>
Ja się nie znam na biomach. O, jest normalny biom, normalny biom, normalny biom.
Jedna kratka się sfokusowała.
Znaczy bagno, ale no. Normalny biom. Jesteś? Gdzie ty jesteś? Chodź. Co to jest?
I
Panda. A, panda to... To trzeba zabić. Cześć, panda.
to nie bagna.
Ale ty jesteś gruba, ulana, gorzej niż ja.
<laughs>
Idź się umyj. Idź się umyj. Co tam, że w bagnie, ale idź się umyj. Mm, o, Enderman. Ta, Enderman.
No.
Weź spójrz na Endermana. Tak na głowę jego. A później...
Nie widzę go. Poszedł sobie.
No już uciekł. O, jest normalny biom. Widzisz, mówiłem, że jest. Yy... Ała, co mnie bije? Kura! Ała! Ale mnie bije. Patrz, pokażę ci skilla. Patrz na to. Cyk. Ała, już nie. Nieważne. Tym padem się nie da.
O, ja wiem, patrz.
E, tak to sobie możesz na komputerze.
Oj.
To... O, wioska! A nie. O, znowu dżungla. Nice. No, super, zajebiście.
<laughs> Czemu żugla?
No nie no, kocham ten biom. Panda robi fikołki.
Kurna, nie kochasz mnie, ja ci dam.
Panda robi fikołki.
Co za papuga. Co jest?
A dobra, chodź, chyba skończymy ten odcinek. Nic nie znajdziemy w końcu. O nie, mam ręce tak jakbym trzymał, nie wiem co.
Kurwa, ona mnie nie kocha. Co?
No i to tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Młotek w, w tle też. Tak, ten młotek, zajebisty młotek.
Krowa!
Yy, krowa terrorystka zostaw. Tak. O, shit. Papuga nie umie latać. Znicz dla... A kto dotrwał do tego momentu, to niech napisze znicz dla papugi. dwa tysiące dwadzieścia, dwa tysiące dwadzieścia. I hashtag SareQ to lama.
Ripa puszka.
Rypa. No i to tyle. Trzymajcie się i do następnego. Elo.
Pa!